Od kilku dni posłowie Platformy wrzucają do sieci filmiki. Musieliśmy spłacić 35 miliardów długów po rządzie Morawieckiego. I co? I to prawda. W tym roku budżet spłaci 35 miliardów długów z czasów poprzednich, ale o czym nie mówią? Sami zaciągną 289 miliardów nowego, świeżego długu. Prawie 10 razy więcej niż spłacają. Policzmy to w proporcji do produktu krajowego, do PKB, do gospodarki. Przez 8 lat rządów Zjednoczonej Prawicy dług publiczny cały, liczony metodologią unijną, z wszystkimi dodatkowymi funduszami, zmalał o 2 punkty procentowe. Gospodarka rosła szybciej niż zadłużenie państwa. Przez 4 lata rządów Platformy planują, że to zadłużenie wzrośnie, uwaga, o 30 punktów procentowych. Zadłużamy się w katastroficznym tempie i co najgorsze, bo sam dług w sobie nie jest zły. Jak się na przykład inwestuje, no to warto czasem, żeby ta inwestycja była większa, pod to się zadłużyć, a potem będzie rozwój, będzie wzrost, będą dochody i dług się spłaci. No tymczasem teraz strategiczne inwestycje albo skasowane, albo okrojone, nie ma żadnych nowych programów społecznych, no nie ma pandemii, nie ma tej pierwszej fazy wojny, kiedy uderza nas fala uchodźców, a dług po prostu leci, szybuje. Zostaną po tym rządzie naprawdę zgliszcza, dlatego im szybciej się go odsunie od władzy, tym lepiej dla naszego kraju.